Jeżeli spojrzymy na ostatni rok w WWE, to możemy zobaczyć, że doznaliśmy dwóch anomalii, które praktycznie nie mogły się wydarzyć. Po pierwsze LA Knight, który mimo swojej długiej kariery nie mógł gdzieś przebić się do mainstreamu i dzięki swojej charyzmie i naturalnemu talentowi do bycia troszkę takim showmanem przebił się do mainstreamu. No i jeszcze pod koniec 2023 roku po dość ciężkiej kontuzji powrócił 52-letni R-Truth, który z tygodnia na tydzień kradnie show. My zbliżamy się teraz do WrestleManii i trzeba się też zastanowić nad jedną rzeczą. Czy oczekiwania wobec tego, jaki produkt chcemy dostać, a jaki dostaniemy, będzie się kłócił z naszymi przypuszczeniami. Cześć, z tej strony Paweł Kargi-Kargul, a to jest kanał Ani Słowa o Wrestlingu, w którym rozmawiamy o wrestlingu. I przechodząc od razu do meritum, czyli macie tak, że kiedy zbliża się styczeń, to jesteście już nahypowani na Road to WrestleMania, na Royal Rumble, na trochę Elimination Chamber i na tą kulminację WrestleMania. Przypominamy, że w styczniu jeszcze jest Wrestle Kingdom, więc ta kulminacja, ten hype rośnie. I zazwyczaj jest tak, że każdy ma swoje oczekiwania. Ja w tym roku miałem naprawdę oczekiwania wobec tego, że może pojawi się ten Kazuchika Okada, może jednak Will Ospreay przejdzie do tego WWE, ale na szczęście przejdzie do AEW. I co roku, kiedy ogłaszana jest WrestleMania, kiedy mamy tą WrestleManię i mówi się, że jest to od kilku lat największa, z roku na rok największa WrestleMania, że będą się działy rzeczy niestworzone, to tak naprawdę ten balonik pęka już po pierwszych kilku minutach, kilku godzinach. Tak przynajmniej miałem w zeszłym roku. W tym roku natomiast Triple H na tej konferencji w Las Vegas mówił, że my w świecie wrestlingu nie widzieliśmy jeszcze nic. I obawiam się bardzo, że te słowa mogą bardzo źle się zestarzeć. Ponieważ Triple H, The Rock i cały WWE, czy tam TKO gra z nami w kotka i myszkę, bądź gra z nami na czas. Wydaje mi się, że troszeczkę im się te popsuły plany, które mieli jeszcze pewnie w styczniu. Natomiast wydaje mi się, że sami oni do końca jeszcze nie wiedzą, jak ta WrestleMania ma wyglądać. I oczywiście jakieś zarysy mamy i możemy spodziewać się niespodziewanego, ale wydaje mi się, że jeśli narysujemy na kartce linię, To ona właśnie, ta WrestleMania będzie taka. Będzie miała lekkie wzloty, będzie miała pewnie też jakieś upadki, ale nie będzie to takie show, na jakie byśmy się mogli spodziewać i nie będzie to takie show, jakie Triple H nam chce obiecać. A szkoda, bo wydaje się, że w tym roku naprawdę możemy dostać naprawdę fajne bangerki, bo to, że kilka walk, na przykład z udziałem Gunthera, Drew McIntyre'a, Samiego Zayna, Setha Rollinsa, będziemy mieli naprawdę dobre walki, tego się nie boję. Boję się o tą podbudowę, bo tak naprawdę ten hype powinien rosnąć z tygodnia na tydzień. Myślę, że rywalizacja braci będzie ciekawa. Storyline między braćmi będzie ciekawy, o ile nie zostanie on przykryty Bloodline. Jestem dość podekscytowany i trochę zirytowany sytuacją między Codym, Triple H'em, Rockiem i Romanem. Mam nadzieję, że z tej mąki powstanie chleb. Niestety obawiam się, iż Gunther dostanie przeciwnika na WrestleMania, ale jego historia nie będzie nadzwyczaj rozbudowana. Natomiast, co ciekawe, na ten moment wydaje się, że najlepszym storyline'em, jaki jest budowany od kilku tygodni, może być to storyline Judgment Day z R-Truthem. Z R-Truthem, który ma 52 lata i technicznie, który był też pomijany przez ostatnie lata. Wiadomo, pojawiał się, ale to nie było to, czego on mógł oczekiwać. Ten storyline wychodzi na prowadzenie jak na razie. Jest on ciekawy. Ciekawy, czy będzie miał jakieś zwroty akcji. No i R-Truth, który jest po prostu numerem 1, wydaje mi się, na Monday Night Raw. Mam nadzieję, że tego po prostu też nie spieprzą. Aczkolwiek nie wiem, czy R-Truth i Miz powinni zdobywać tytuły, ponieważ mamy chyba ciekawsze tag teamy na horyzoncie. New Day, DIY, ten właśnie tag team Tylera Bate'a i Pete'a Dunne'a, czy też Creed Brothers. Myślę, że to oni zasługują na ten tytuł tag teamowy, no ale wiecie, dzisiaj jesteś królem, jutro jesteś królikiem. Wiele osób też ma duże oczekiwania wobec Chada Gable'a i jego historii z Otisem. Natomiast ja wychodzę z założenia i wydaje mi się, że on jest takim dobrym wyrobnikiem. On ma po prostu stoczyć fajną walkę na WrestleMania i to tyle. Bo gdyby miał osiągnąć jakiś większy sukces, Osiągnąłby go już dawno. Natomiast jeśli nie dostał jeszcze szansy na zdobycie tytułu, myślę, że go może nie zdobyć. Niestety. Co do pań, pewnie dostaniemy walkę Becky Lynch z Rhea Ripley i to na pewno będzie coś ciekawego. No tylko właśnie, żeby ta obudowa tej WrestleManii była naprawdę ciekawa. Żebyśmy dostali coś, co nas będzie angażować z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc do tego kwietnia, bo bardzo powoli zbliżamy się do WrestleManii, żeby ta WrestleMania była na pewno ciekawa. To, co na pewno będzie fajne, to fakt, że jesteśmy na wschodnim wybrzeżu i ta WrestleMania na pewno zacznie się, że tak powiem, po ciemku. Więc gdybym ja miał ocenić hype na tą WrestleManię na ten moment w skali od 1 do 10, powiedziałbym, że jest to takie 6,5 z naciskiem na 7, ponieważ też nie możemy zapominać o NXT, które na pewno dostanie swoją, to już jest potwierdzone swoją galę pay-per-view chyba dzień wcześniej, czy 2 dni wcześniej, chyba w sobotę, a tak, w sobotę kilka godzin wcześniej, więc na pewno gwiazdy z NXT typu Carmelo Hayes, czy Trick Williams, czy Ilya Dragunov na WrestleMania się nie pojawią, co w jakiś sposób jest zrozumiałe. A wy powiedzcie mi, jakie wy macie oczekiwania wobec tej WrestleMania i czy wasze oczekiwania zazwyczaj są takie, jakie oczekujecie? Dzięki za odsłuchanie tego podcastu i słyszymy się już wkrótce.